Ciekawość dzieci jest niezaspokojona. One uwielbiają dotykać, doświadczać i próbować. Dlaczego by nie dać im tej możliwości? Nic nie stoi na przeszkodzie, aby stworzyć im tablicę do doświadczania. Ja nazywam się Kasia Ogórek i dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać tablicę manipulacyjną dla dziecka. Do naszej tablicy manipulacyjnej potrzebujemy kilku materiałów. Potrzebujemy sklejki, ja mam tutaj o wymiarach pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów, dwie listewki, takie oto, farba akrylowa, kolorowa najlepiej, żeby nasza tablica była rzeczywiście zabawna i wesoła dla dziecka. Ja też przygotowałam sobie kilka takich zabawnych gadżetów, które można dostać w sklepie. To jest na przykład pompka, e, o właśnie, do roweru. Mam też dzwonek rowerowy. Znalazłam oczywiście włączniki, bo to dzieciaki uwielbiają, różnego rodzaju przełączniki. Mam też gniazdko i do niego kabel. Znalazłam też takie zabawne buty zapachowe do samochodu, które będą świetne do tego, aby uczyć się zawiązywania sznurowadeł. Jeszcze są rurki, które posłużą mi za tor do piłeczki. No to co? Zabieram się do pracy. Krok pierwszy to wymierzenie sobie krótszej krawędzi mojej sklejki i znalezienie środka oraz jego zaznaczenie. Teraz dwadzieścia pięć centymetrów również muszę wymierzyć po tej stronie, na każdym z boków. I teraz wystarczy użyć na przykład listewki i połączyć te punkty ze sobą. W ten sposób mam już zaznaczone miejsce, gdzie będę za chwilę wycinała wyrzynarką. Jak widzicie, ze sklejki powstał domek, a teraz nadam mu trochę koloru, malując go farbą. Dla uzyskania ciekawszego efektu oklejam tablicę taśmą malarską, aby pomalować ją na dwa kolory. Domek jest już kolorowy, to teraz czas na dach. Ja mam już docięte listewki i teraz wystarczy dwa otwory, dwa wkręty i dach już jest na swoim miejscu. I ważna rada, pamiętajcie, aby dobrze oszlifować wszystkie krawędzie, aby dziecko się nie skaleczyło.
Domek jest już gotowy, to czas najwyższy montować na nim różne elementy. Niektóre będę przykręcać, a inne przyklejać klejem na gorąco. Układam wszystkie elementy na tablicy, aby wiedzieć, jak będzie wyglądała cała kompozycja. Na początek przykręciłam gniazdko i wyprowadziłam z niego kabel, aby dziecko mogło łatwo z tego korzystać. Następnie przymocowałam włącznik światła, potem po kolei trąbka i dzwonek rowerowy, a klejem na gorąco przykleiłam jeszcze przycisk, buciki oraz rurę do zjazdu dla kulki. Teraz Wasze dziecko będzie mogło doświadczać, na przykład wstrykać, włączać, podłączać, czy nawet trąbić, wiązać buciki i uczyć się tego oraz puszczać na przykład kuleczkę. Dajecie im możliwość dobrej zabawy, ale też świetnej nauki. To teraz ja lecę do siostrzenicy, która sprawdzi, czy tablicę dobrze wykonałam. Pa, pa! Mam nadzieję, że tablica Wam się spodobała. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie lajka, komentarz i zasubskrybujcie nasz kanał. A ja się z Wami żegnam. Pa, pa!